Żeby lepiej wiedzieć, co się dzieje w tym filmiku, obejrzyjcie ostatnią część, w której jako Zerg zaczęliśmy wipe'a. Pod koniec tamtego filmiku ponieśliśmy porażkę pod launch site'em. Ale oczywiście nie zniechęciło nas to i następnego dnia wróciliśmy do gry. Ten dzień zacząłem od upiększenia naszej bazy.
220 tą
A kałacha zrobiłeś dla niego?
Aku, zabity niedźwiedzia.
A to tam baza jest, ona się buduje? Ej, bo tutaj mamy sąsiadów i... Na jakieś R3. Mini wylądowała, budują się chyba, idziemy im wpierdolić.
Tam na daleko to chyba nie nasz, co nie? Czy to owsik?
Ja jestem centralnie przy bazie teraz.
Okej.
Nie.
No.
Jest do wzięcia. A może
To możecie w dwójkę na bandita polecieć.
Kurwa, dwoje garażówek mają. Ale to możecie kraść helkę. Hello. Hello.
Hello man, hi, I'm naked.
How are you, my friend?
It's fine. How are you?
I'm very nice today. How about you, man? I'd like to go back to transferring loot from my main base. I mean, I guess I'll...
Okay, I know it.
Man. Yeah,
I can help you.
Oh no, doesn't sound very nice.
I can help you, man.
Oh no, maybe not today, brother. Maybe
I help you for ending game. Man, I help you for end the game.
Help you for what?
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Co ja mam rajdować?
Okay, thank you.
Jak ustawili te. Wal, wal, wal!
Dobrze tam wali.
Man, well played.
Ile masz pana?
320, 300. Dawaj, wal.
No wale, muszę przeładować. Kurwa, nie pospieszaj.
Czekajcie, siódmą trap? Nie ma. Też nie mają.
O, pełno rurek, kompo. Pełno kamienia, trzeba TCK rozwalić.
O, tak. No macie?
Ja mam taki dobry lód.
No nie, nie, nie.
Miał plan budowy młotek, ten gościu.
Ja mam large furnace'a w ogóle, więc można sobie postawić.
Jak ktoś ma plan budowy z nich?
Nie.
No nie.
A dobra, mam. Robię teraz coś
Worth it, chyba worth it.
Ktoś ma kałacha faka, czy nie?
Takiego.
Tego dnia chcieliśmy jeszcze porajdować, więc poszedłem na farmę. Dwóch typów na 110. Ode mnie.
Tak?
Tak.
I
Po drugiej stronie jakby tej rzeki. Trochę ich zbejtuję.
Potrzebuję drzwi podwójne.
Po dwóch hitach. O kurwa!
Idziemy, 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 idziemy!
Idziemy!
OWDP! Gdzie to jest kurwa wyjście?
Nie wiem.
Kto wali skała?
Oni!
Dawaj tam, Andrzej! Zawalić te bazy, chłopacy, chodźcie.
Mnie tam ktoś kąpał w wyszedłem niestety.
Ktoś rajduje! Ej,
Ile masz medów, fuck? Ej, fuck, ile macie medów?
Mało.
Ja mam mało, ej, ale ja
Ja mam 3 medy.
To jak tutaj z tego? Będę przez wodę przechodzi.
Gdzie oni są?
Ja leżę. Kurwa.
Jeden
Jeden przez wodę przechodzi.
A, bo...
Widzisz go?
Leży, leży, leży.
Okej.
Ole miał kałaszka. Alien Ready.
Aliena,
Daj, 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 daj.
Nie, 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 zajęty.
Pokaż, jak to wygląda, bo ja tak nie gram z koła, pokaż, czekaj.
Już się zesracie na tego kałacha.
Czekaj.
Mega farmera.
Helka do nas leci.
A właśnie, ja już obliczyłem, ty wydałeś na już 300.
Mini w naszą stronę leci.
Gdzie, kordy, kordy.
No ten teraz centralnie nade mną. O kurwa, oni będą tu lądować na mnie chyba.
Ej, ej, słyszycie, mini leci.
Gdzie?
Cicho, zamknąć pizdy.
Ja będę martwy, kurwa.
A tam, daleko.
Macie wady?
Po trzech, kurwa.
Owsik, mogłeś poczekać.
No ale jak mogłem poczekać, jak na mnie lecą z helką, kurwa, stary?
Ja mogę się im powiedzieć, że czekajcie chłopaki, kurwa. Bo to teammateci przyjdą. Czekajcie.
Dla przełamania monotonii postanowiliśmy polecieć na Bradley'a.
Wrócimy
W końcu ostatnim razem tak dobrze nam poszło, co nie?
Chłopy co tam kurwa klaskają.
Dawajcie na C4, odpalmy klaskanie.
Ale już chuj. To żebyś nie wypadł tam Saczka albo Owsik, bo czasami się bagować lubi.
Było tak.
Zamknięta baza, tak? Tak. A no. Nie.
To wylądować.
Wypadłem z helki.
No. Jak wypadliście z helki?
No ktoś mi...
No debile, no.
Ja pitole.
Ty Maciek nie w zielonej? Czemu ty nie Ty, ktoś chyba robi w ogóle.
Przecież Owsik robi.
Trafiłem wszystkie. Jeszcze jedna mi została.
No, widzisz, Michał, dobry.
Druga. X, X, K, 3 kafelki zapalające, haku drzwi.
O, CK, haku dorsy.
Już otworzyłeś trzecią?
Tak.
No i widzicie. No i Warfik.
Ceka na propsie.
Mam co chcę.
Nie, no teraz ja wysiadam, bo on to rozwali jeszcze.
Już wszyscy?
Włączyłeś. To automatycznie w ciebie.
Ej, kałak, kałak, ej!
O kurde, jakie lagi.
Podejdź, podejdź.
To, ja pierdolę!
Dobra, padłem, full dead.
Jeden jest po głowie.
Padłem.
Zero.
Ale makro chodź ma.
Czuję.
Dobra,
Makro ma. Dobra, makro ma.
On ma makro.
Okej.
Makro. Chłopie, wiesz co on dał? On biegł, wypierdolił tak. Mi trzy heady i jemu trzy heady.
No, on jedną serię nas czterech zabił.
Antisocjal, nie? Antisocjal.
Tak.
Kurwa, też.
A jego kolegę już praktycznie zabiłem, dostał dwa razy głowę.
W tej helce zdarzyło się kilka dziwnych rzeczy. Po pierwsze, zesprejowało nas raptem dwóch typów. Jak pewnie zauważyliście, podczas ich sprayu zaczęła mi lagować gra. I nie tylko mi, bo kilku moich teammateów też zauważyło ten problem. Oczywiście myśleliśmy, że koleś, który nas zabił, po prostu cheatował, ale gdy weszliśmy na jego profil, okazało się, że ma 10 tysięcy godzin w raście. Czyli nie mógł cheatować, prawda? I tu się mylicie. Podczas naszej gry zarówno on, jak i jego kolega dostali bana. Niestety screenshot z jego banem gdzieś mi się zawieruszył i co dziwne, koleś dostał unbana. Jego kumpel nadal jest zbanowany, więc co najmniej jeden z nich cheatował, ale jak widzicie, tutaj stało się coś naprawdę dziwnego. No ale nie ma co się nad tym rozwodzić, wracamy do akcji. Gdy poszedłem farmić, usłyszałem, jak ktoś rajduje coś saczelami. Jeden hazmat, jeden jakiś gównoset i jeden
A ty masz broń, nosik?
semika z 20 ammo. Oni tu mają raid bazę 2 na 1, chyba tylko jedne drzwi, ale nie jestem pewien. Semika jeden ma?
Jesteś za takim metalowym czymś?
Tak, jestem przy markecie.
To ja idę od lewej, od lasu tam.
Na 200 był typek na ziemię.
W tym lasku gdzie idę ja?
Nie wiem.
O kurwa, kałachy. Hit, web. Leży? Jeszcze w tej bazie ktoś musi być.
Nie mam FP.
Prawie kałachy były. Silne tą stronę.
Tu, ta ściana, co tu jest, to jest postawiona przez nich, odwrotna.
Ej, typ, 310.
Dwóch typa! Jeden na blisko przy markecie.
To może być kałach.
Robią plecy.
Hit, kałach.
Śpi?
Przy markecie jest blisko.
Kałach po dwóch, po trzech. Meduję.
Bambik podbiega do ciała.
Leżę, leżę. Za tą bazę też żadną miał podnieść?
Leży jeden. Kurwa, na markecie. Na górze.
Na górze marketu jest?
Tak. Ta, jeden spierdala, widzę. Jeden na markecie jest.
Tą stronę.
Nie wiem, stary.
Weź dorzuć. Gdzie jest fakt?
Nie wiem, nie ma chyba. Nie odzywa się.
On się uczy przecież, to nie umeda. Jak ktoś jest w chacie, to
Co się dzieje?
Drewno.
Podjeżdża cię, plecy masz. Podjeżdża cię.
Skąd, kurwa?
Drewno dorzuć do pieca flag.
Leży. Kurwa, jeszcze jeden. Ja mam 17 HP.
Hazmat. Dostał! Po hicie z kompa woła.
Ja tu mam przy sobie jeszcze jednego, to... Kurwa, pompka, 7 HP.
Hazmat ci podjeżdża.
Podjeżdżam je. Dwóch. Jeden leży. Kurwa, on ma low! Dasz radę go zabić?
To jest drugi. Kolejny ci podjeżdża.
Ale ja leżę, koleś jest przy moim ciele, przy ścianie.
Nie wiem, ale jeszcze kolejny podchodzi do niego. Tam. Kurwa.
A co oni mają?
Customy Thompsony jakieś gówno. Zabiłem trzech chyba, kurwa.
Dobra. Idę. Jeszcze jestem blisko. Oni są z tyłu?
Dostał. Dostał.
Podniosłem się.
Nie podjeżdża.
To widzę.
Ty żyjesz, okej.
Podniosłem się.
On Thompsona.
Bambik biegnie do was.
Gdzieś tu na górce jest ktoś.
Bambik z Thompsonem! Leżę.
Leży.
Jednego powaliłem.
Podnoszę cię. Dwóch bambików tu jeszcze biegnie. Rewo. Fetka. Ja leżę, full dead.
Chyba.
Full dead, na mnie są dwa Thompsony.
Dostał, dostał, leży.
Chodź do mnie, owsikuss.
Chodź, damy ci.
Dobra, teraz to już za późno.
Bombą na 190. Dostał po dwóch. Po trzech! Czwarta i po piątka! Po trzech jest. Na S teraz jest, ucieka do lasku.
Mam semika z dwoma strzałami.
Chcesz ammo? Dam ci.
Czekaj.
Gdzie on ucieka?
Do lasku.
Na S uciekał, dostał po trzech.
Tak, do lasku.
Do lasku biegł.
Rzuć mi troszkę ammo, jak masz.
Chodź.
5, 5, 6.
Wiesz co, nie mam 5, 5, 6. Jeszcze.
Ej, chodź, masz, masz, masz.
Albo nic.
5, 6.
Leżę, kurwa. On jest w tej skałce, znaczy w tym lesie.
Widzę, widzę, widzę.
On ma low. Ma dosłownie 33.
Bity?
Kurwa. Leży.
Owsik, jestem obok ciebie centralnie.
Macie jego seta.
Kurde.
Pożyczam sobie meda od ciebie.
Ej.
Trzeba nowy team zrobić.
Leży Bambik.
I tu jeszcze macie seta z niego. Masz
To nie. Bambik jebany z podbołem.
Debek za mną! Przy moim ciele będzie. Ja jestem do podniesienia jeszcze. Gdzie ten semik?
Masz meda w jego ciele. W jego ciele wszystko jest.
Lucicie jego seta.
Gościu jest...
Ten twój farmer poszedł sobie.
To jest ktoś w tym? W markecie czy co?
Ta, ja jestem.
A, ty! Okej, myślałem, że to ktoś z nich.
Zajebałem chłopa. Co on jest?
Może nie było z tego jakiegoś profitu, ale fajnie było się postrzelać. A wiecie, co jeszcze jest fajne? Sponsor tego odcinka. Na stronie isleofmen.eu znajdziecie kosmetyki do pielęgnacji brody i nie tylko. Z kodem owsikuss dostaniecie 10% zniżki na cały asortyment. A teraz wracamy do odcinka. Pamiętacie to skupisko baz z poprzedniego filmiku? Jak się okazało, nasi sąsiedzi troszkę się rozbudowali. Ale nam było to na rękę, bo właśnie szukaliśmy celu do rajdowania. Ale najpierw musieliśmy zrobić rekonesans. Wokół ich baz nie było murów, na dachu mieli tylko jednego tureta, więc wykorzystaliśmy to i ukradliśmy im helkę.
Helka gdzieś tam obok Laplasa.
O, helka.
Hopie, zajebano sąsiada, pod kosem trzyma.
O, że Tolkien tutaj jest złodziej? Ha.
Hopie, jeszcze full seta zajebałem selerką.
Wiedzieliśmy, że są online, więc żeby nie tracić czasu, zebraliśmy się i poszliśmy rajdować.
Pieszam was!
No ja czekaj, bo drzwi zamykałem wszystkie.
Szybciej, szybciej.
Wywalcie, ja tu będę flanki trochę obserwował.
Które walimy?
To z pickdownami walimy.
Co na osiedle jakieś.
Kurwa walimy.
To z pickdownami! Ile razy mam jeszcze powtórzyć?
Osiedle jest.
No dobra, tylko to jest turet.
To jest turet, kurwa.
Z drugiej strony jest turet, od tej strony to walcie. No ja pierdzielę, no ile będziecie stać czekać?
Idziemy pływać, kurwa, w drugą.
Nie,
Walimy to co, kurwa.
Full gear. Nie.
Leży, leży, leży.
Albo coś.
Ty no, fakt to jednak umie tutaj zadbać o...
Ej, bo za nami jest ten, raj. Znaczy flank za nami.
Ej, chłop, albo nie, zobaczcie na...
Walcie dalej.
Zaraz rakiet.
Góra, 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 góra.
Plecy jeszcze, Semik.
Na dachu jest.
Nie mam picia.
Na dachu po hicie.
O, widzę typa.
Po kantach może nie ma.
Kurwa, to nie zrobiłeś mi laseru i mnie
Ej, plecy macie.
Plecy!
Po trzech?
Po dwóch na dachu.
Ja słyszę
Mam loa.
Po trzech, ej!
Ja, Bolt!
Na plecach.
No to nie strzelaj do nas.
Jeden full dead chyba.
Nie drzyj się.
Nie drzyj mordy.
To ty się drzesz.
Ej, to różowy...
Ja z Bolta na skałę.
Leży!
Dostał po dwóch.
Nie, nie leży, nie leży.
Dwóch śpi, dwóch śpi.
Ten różowy nie leży?
Nie, nie leży.
Różowy nie leży, różowy nie leży.
Ja mu trzy hity dałem.
Dobra.
Chowany full.
Kolejny, śpi kolejny.
Nice, nice, nice.
Jednego.
Masz tego.
Ej, jakiś...
To nasz, czy nie? Bo już nie wiem.
Ja patrzę.
Ja płynę.
Tam RPG miał typ jakiś do prawej, ale zabiłem go.
No tu turet jest, jak ma?
Ludzie z rakietnicą nie żyją, tak?
Po prawej turet jest, po lewej chyba nie ma.
A mnie nie zebrali tam? To nie zbierajcie.
Nie, turet jest.
Kurwa, dwa turety. Suń się, suń się, suń dup! P.
Turet jest do prawej.
Po obu stronach są turety.
Plecy babi.
Prawy turet.
Zobaczcie, żyje.
Nie ma, nie ma, już nie żyje.
Turet leży, tak?
Dobra, przechodzimy. Tu jest turet, turet jest na mnie.
Kto z pochodnią?
O! Kurwa.
Kto Bumble z pochodnią?
Turet jest do... tutaj.
Niech strzela, jak się nikt nie nazywa, napierdala. Typy zbierają, a wy co robicie?
No to zabiłem tego typa.
Typy se stoją w trzech hazmaty, se lutują, a...
Górę wam, żeby nie zaszedł plecy.
Jest u góry typ.
Masz, masz, masz.
Hit.
To w środku, masz w środku.
Tolkien jest w środku. To nasz jest tutaj, przy tej małej bazie. Podskocz. To jest... Nie wiem, czy to kurwa jest nasz.
To shotgun, ej!
Jak nie jest nasz, to strzelaj. Jak nie skacze, to strzelaj.
Do podniesienia jestem.
Daj ty kurwa drabinę do góry. Drabinę do góry.
Nasz? Aha, to
Tam shotgun trap jest. Coś?
Wiecie, złożone.
Ja podbijam laderami.
40 eksplozywów.
Aha! Plecy! To mam piątkę.
Ej, przy wejściu wam
To ja, to ty nic.
Mam rządek rakiet.
Dawajcie idę tu.
Nie wiem, no drzewo.
Dajcie mi medy i...
To jest lutrum, to jest lutrum.
Daj mi z dwa. Nie widzę nic, bo nie mam latarki. Ktoś mi zajebał LR-kę.
Sorry, sorry, o, Boże.
Jeszcze TCK. Ej, postawi ktoś TCK?
Sorry.
Dzięki. To nie ma latarki, to ma laser.
Macie TCK.
Ale nie rozjebaliśmy CK.
Rozjebałem im.
A, to patrzcie, myśmy jest w...
Ja was coveruję z góry. Nikt wam tyłu nie zrobi.
Nie
Bynajmniej nie powinien.
Potrzebuję medy, masz ktoś tu medy?
Nie, też nie mam, mam 2 HP.
Drewno.
Pełno metalu. Jest tu workbench? Nie ma, kurwa.
Ja.
Właśnie do środka. Na razie druga baza się pali, nic nie wykupujemy.
Medy? Maciek, masz medy może? Bo nie
No mam trochę.
Nie ma.
A tam skrzynek masz jeszcze.
Ej, kto przy wodzie? Ej, kto przy wodzie z pochodnią?
Ej, bo ktoś mi kałacha zabrał.
Jeszcze tam w skrzynkach Tolkien było dużo.
Kto przy wodzie?
Tolkien, chodź tu, Tolkien.
Masz medy.
Tu jeszcze gdzieś miałeś.
Kurwa, co ty do mnie strzela?
Dobra. Co?
Ej,
Pytam się, nie odzywasz się, to ten.
Biały set na nas.
Przecież mam biały set.
Ej, oddajcie kałacha.
Masz...
Typ, ej, jeden typ jest w piecach. Jeden typ jest w piecach,
Masz metal do budowania ktokolwiek?
Tutaj,
Ja mam.
Leży, nie, leży na tym, na ziemi. Ja dorabiam medy.
A masz pod tobą masz.
Ale ja ci to rzuciłem.
A,
Ej, dobra, to są sety, jak ktoś chce.
Ktoś mówił, że zabudowuje.
czekaj, bo tu...
Widzę po farmie.
Ej, to nasz bug taki w kotki tu leży.
Jak oni tu mają pełno kompo, ty widziałeś tutaj ten loot room?
Chłopie, tu jest wszystko.
Dobra, ej.
Kompo, siarka.
Ej, czekaj.
Zamurowaliście to?
Tak. Chwilę.
Iść tam do was?
Tolkien, zrobisz mi łóżko?
Czy nie?
Być może debek, ale nie mam bicia, wiesz?
Dobra,
Dwóch typów! Czy to wy?
To my.
No to ktoś dostał ode mnie.
No ja dostałem.
No to widzisz, trudno.
Pierdalamy do bazy w takim razie. Wy tam zostańcie tam z dwie, trzy osoby.
Rakiety odkładam na dół na razie.
Tam na dół do TCK można tam podłożyć te jakieś rzeczy.
Do TCK, tak. Metal odkładam do TCK. A to my tu mamy siarki, nie?
Ja zabieram tu ubrania.
Ale tak starajcie się jakoś tak jakkolwiek na miejsce.
O, <laughs> a czy tu, powiedz mi, czy tu cokolwiek ma swoje miejsce?
To jest, tak, to jest teraz bardzo istotne.
Ale będzie jagódek.
Dobra, Staszkę co? Chcesz taką farmę ładną?
Tu są hemp klony po 50.
Ty, no bo to są jeszcze dwie bazy metalowe, co nie?
A i tutaj w Dropboxach są...
I jeszcze 10 kamiennych.
Tu w Dropboxach są jeszcze jagódki.
A może tą bazę sobie przejmijmy i będziemy sobie... Ja mam pełno.
Kurwa, nawet wylądowaliśmy.
To weź jego w takim razie, bo ja nic nie mam prawie.
To dawaj, ja prowadzę.